Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Jungle Jacob. Dzisiaj pokażę Wam moje rośliny w hydroponice oraz w jaki sposób przenieść hoye do hydroponiki. Jeżeli nie wiecie, czym jest hydroponika, jest to po prostu uprawa roślin we wodzie z dodatkiem jakiegoś ponu, w moim przypadku keramzytu. Jako że mam już jedną hoyę kerri w ziemi, tę postanowiłem przenieść do hydroponiki. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest usunięcie starej ziemi produkcyjnej. Robimy to ostrożnie, by nie uszkodzić korzeni. Jako ciekawostkę powiem Wam, że roślina na filmie to tak naprawdę ukorzeniony liść. Jest on zdolny do wypuszczenia nowego pędu, jednak trwa to bardzo długo.
Find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like,
A tutaj w korzeniach mamy niespodziankę, gumkę recepturkę.
like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Kolejnym krokiem będzie umycie korzeni pod bieżącą wodą. Trzeba pozbyć się jak największej ilości podłoża, by później korzenie nie gniły. Róbmy to delikatnie. Każde uszkodzenie korzeni jest zaproszeniem dla chorób i patogenów. Jestem już po krótkiej przerwie. Umyłem już korzenie. Więcej podłoża nie da się już usunąć bez uszkodzenia korzeni, dlatego już je zostawię.
Drawing me
Ja sadzę swoje rośliny w szklane, bezbarwne naczynia, by na bieżąco widzieć stan korzeni.
call the police. Now I even can breathe.
Do pojemnika wsypujemy trochę keramzytu i układamy roślinę. Następnie zasypujemy resztą keramzytu.
Giving, receiving, changing, believing. Only then we can start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay.
Na koniec wlewamy wodę, w taki sposób, by była ciut poniżej korzeni. W taki sposób posadziliśmy roślinę w hydroponice.
Stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me,
Na koniec pokażę Wam jeszcze moje dwie rośliny, które uprawiam w hydroponice. Pierwszą z nich jest Alokazja Poli, wyhodowana z małej bulwki. Pierwszy liść już wyszedł, ale zabiera się do wypuszczenia kolejnego. Drugą rośliną jest hoja carnosa. Rośnie w hydroponice od malutkiej szczepki. Wypuszcza liść za liściem. Jak możecie zobaczyć, ma bardzo ładny, rozbudowany system korzeniowy. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.